Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na codziennym przeglądzie rynku. Mamy 8 luty, środa. Standardowo zanim rozpoczniemy, to chwila formalności. Przypominam, że handel instrumentami finansowymi oferowanymi przez Admirals niesie ze sobą wysoki poziom ryzyka. Proszę również pamiętać, że treść przekazuje jedynie informacje ogólne i nie powinna być traktowana jako porada handlowa czy też inwestycyjna. Dobrze, przejdźmy do treści dzisiejszego spotkania. W kalendarzu poza odczytami zapasów ropy w Stanach Zjednoczonych niewiele, więc skupimy się przede wszystkim na tym, co za nami, no i spojrzymy na wykresy. Jeszcze proszę Was dosłownie o chwilkę cierpliwości, ponieważ muszę sobie tu dobrze ustawić prezentację. Ok, drodzy Państwo, wczoraj w Economic Club w Waszyngtonie wystąpił Jerome Powell. Nie było to żadne przełomowe wystąpienie, co widać po reakcji rynków, oczywiście wykresy na koniec. Natomiast kilka słów o tym, co Jerome Powell powiedział. Ano, prezes Fed powiedział, że proces dezinflacji w USA już się rozpoczął, ale zaznaczył, że będzie to długi proces i cel inflacyjny w wysokości 2% zostanie osiągnięty prawdopodobnie dopiero w przyszłym roku. Mnie osobiście najbardziej ciekawiła reakcja na pytanie odnośnie wyników z rynku pracy. Jeden z dziennikarzy zapytał, czy jeśli takie dane pojawiłyby się przed posiedzeniem Fed, to co zrobiłby Fed? No i Powell powiedział stanowczo, że Fed tak nie działa. Więc możemy faktycznie podciągnąć to pod domniemanie o tym, że była to tylko i wyłącznie anomalia wynikająca z czynników dopasowujących. Warto jeszcze powiedzieć o słowach prezesa Fed, że jeśli dane pokażą, że inflacja jest wyższa niż oczekuje tego Fed, to będzie to oznaczać dalsze podwyżki stóp procentowych. W domyśle należy to interpretować jako więcej niż tylko jedna podwyżka o 25 punktów bazowych. Natomiast jak zaraz się przekonacie, na to się nie zapowiada, bo inflacja w najbliższych miesiącach w Stanach Zjednoczonych powinna być w odwrocie. I kilka słów o tym, dlaczego. Będę używał grafik z wczorajszego webinaru, natomiast w wersji skróconej, więc osoby, które chciałyby rozszerzyć trochę ten temat, zapraszam na nagranie, które pewnie się pojawi dziś koło południa na kanale YouTube Admirals.
Dobrze, no i spójrzmy, zacznijmy od szerokiego spojrzenia na inflację w Stanach Zjednoczonych na przestrzeni ostatnich 3 lat i jasno możemy zauważyć, że to, co stymulowało wzrost inflacji w Stanach Zjednoczonych, to przede wszystkim dwa słupki. Słupek niebieski i słupek czerwony. Te słupki wcześniej były mniej znaczące dla cen w Stanach Zjednoczonych, a słupek niebieski odpowiada cenom energii, natomiast i on już faktycznie powoli zanika. Widać to po cenach paliw na stacjach, po cenach ropy, po cenach diesla i tak dalej. To będziemy sobie oczywiście jeszcze analizować w dedykowanym odcinku odnośnie energii. Natomiast widzimy, że nadal słupek czerwony, który odpowiada cenom żywności, nadal powoduje, że ta inflacja jest wyższa. Natomiast jest niemalże pewne, że te ceny żywności, które stanowią 14% całego koszyka inflacji CPI w Stanach Zjednoczonych, niedługo spadną. Z czego to wynika? A mianowicie, korzystając z zestawień przygotowanych przez Acheron Insights, na stronę oczywiście odsyłam po więcej zestawień, ja wybrałem tylko te niektóre. Widzimy, że czynniki wyprzedzające zachowanie cen żywności w indeksie CPI, takie jak przede wszystkim indeks FAO cen żywności, który wyprzedza zachowanie cen żywności w indeksie CPI, już wyraźnie spada, a jeszcze bardziej tę zależność widać na zależność między cenami żywności CPI, niebieska linia, a cenami nawozów. Tu ceny nawozów w Stanach Zjednoczonych drastycznie spadły, a z racji, że ten wskaźnik wyprzedza cen żywności o około 6 miesięcy, to w ciągu tych najbliższych 6 miesięcy ten trend spadkowy powinien być kontynuowany i żywność to będzie ten czynnik, który mocno będzie pomagać Stanom Zjednoczonym w walce z inflacją. Idąc dalej, kolejnym takim ważnym czynnikiem, który do tej pory, mówiąc kolokwialnie, stoi, a w najbliższych miesiącach, w trochę dłuższej perspektywie, o tym za chwilę, powinien stymulować spadek inflacji, to czynnik tak zwany shelter, czyli czy są to koszty związane z mieszkaniem, na który składa się przede wszystkim inflacja czynszów, ale także ekwiwalent czynszu dla właścicieli mieszkań i domów, ponieważ w wyliczeniach amerykańskiej inflacji, nawet jeśli ktoś jest właścicielem domu, to dla niego wylicza się tak zwany ekwiwalent czynszu. A to są bardzo ważne czynniki dla inflacji, bo odpowiednio stanowią 7,5% i 24% głównego wskaźnika CPI.
Natomiast te czynniki są bardzo mocno opóźnione, oczywiste z racji na długoterminowy charakter umów najmu. Istotna część była podpisana jeszcze przed okresem wzrostu inflacji. Również jeśli chodzi o ceny domów, one również reagują z pewnym opóźnieniem. I spójrzcie na zależności. Tutaj zestawiono ceny domów w Stanach Zjednoczonych, linia żółta, one już spadają i ten trend prawdopodobnie będzie kontynuowany, i zestawiają z ekwiwalentem czynszu dla właścicieli, który w tych najnowszych odczytach cały czas jest na swoich szczytach. Natomiast ta zależność pokazuje, że w końcu za kilka miesięcy, tutaj opóźnienie wynosi aż 12 miesięcy, ceny domów powinny pociągnąć ten czynnik inflacji mocno w dół. Podobnie jeśli chodzi o zestawienie wskaźnika najmu Zillow i czynnika najmu w inflacji CPI, to również tu opóźnienie wynosi akurat 6 miesięcy, natomiast tutaj również powinno to stymulować spadek tego czynnika, a więc i spadek całej inflacji, bo to właśnie koszty związane z shelter, czyli z mieszkalnictwem jest bardzo mocno ciążą cały czas inflacji, natomiast widzimy już pewne sygnały. Natomiast o ile żywność może już wkrótce stymulować spadek inflacji, tam te opóźnienia są krótsze, tak w przypadku cen mieszkań i tak zwanego czynnika shelter należy mieć na uwadze, że w szczególności ekwiwalenty czynszu dla właścicieli pewnie będą reagować ze znacznym opóźnieniem i realny wpływ na odczyty inflacji dopiero zobaczymy w drugiej połowie 2023 roku. I jeszcze słowo, bo stawki najmu zależą od wzrostu płac, a te już powoli spadają. Zresztą było to widać w ostatnim odczycie z rynku pracy, ponieważ przeciętna stawka godzinowa w ujęciu miesiąc do miesiąca była już niższa o 0,3%, a to również powinno stymulować spadek cen usług. Znika również problem, który przede wszystkim w Europie wywołał wzrost cen, czyli załamanie łańcuchów dostaw, a które, jak widzimy w formie wskaźnika New York Fed Supply Chain Index, który jest opóźniony o 6 miesięcy względem inflacji CPI, już mocno spadł i jeśli nie będzie problemów po stronie jakiegoś szoku podażowego w Chinach, który mógłby wynikać z tej narastającej liczby zachorowań, to tu również żadnego odbicia w górę nie powinniśmy notować. Jak więc widzicie, dużo sygnałów wskazuje, że ta inflacja w Stanach nadal będzie w odwrocie i przede wszystkim zaczną spadać te czynniki, z którymi Fed miał największe problemy. Oczywiście istnieją pewne ryzyka, między innymi fakt, że ten niebieski słupek odpowiadający za energię wkrótce ponownie odbije, bo o szansach na wzrost cen energii mówiliśmy ostatnio. Dalej duży problem jest z cenami usług, wyłączając nawet koszty związane z mieszkaniem, transport, usługi medyczne, one nadal są względnie, te ceny względnie cały czas mocno rosną. Również zobaczymy, jaki wpływ na inflację będzie mieć słabszy dolar, na co się raczej zapowiada, jeśli Fed faktycznie zakończy podwyżki stóp już na trakcie najbliższego spotkania. No ale tak czy inaczej tych wskaźników wskazujących na to, że przy zachowaniu zasady, że nic złego się globalnie nie wydarzy, to ta inflacja powinna w Stanach Zjednoczonych spadać. Dobrze, kolejnym tematem, który przygotowałem na dziś, jest jen, który wczoraj znów pokazał siłę, a to w odpowiedzi na wiadomość, że płace w Japonii wzrosły o 4,8% w porównaniu z rokiem poprzednim. I to jest najwyższe tempo wzrostu płac od 1997 roku. Wyraźnie przekroczono poziom 3%, który uchodził za taką granicę, która pozwoli trwale osiągnąć inflację w Japonii powyżej 2%. Bank Japonii bardzo skrupulatnie przyglądał się właśnie temu wskaźnikowi i wzrost płac był tym czynnikiem, który może decydować w największej mierze o dalszych ruchach Banku Japonii i to jest bardzo ważny sygnał, który może zanegować tę weekendową reakcję na, czy weekendową, no tak, bo to się pojawiło pod koniec polskiego czasu, pod koniec niedzieli i ten sygnał, który właśnie widzimy na ekranie, może zanegować tę wspomnianą reakcję, która była w odpowiedzi na potencjalną nominację gołębiego kandydata Amayama, jeśli dobrze to przeczytałem.
który w tej skali przygotowanej przez Bloomberg jest nawet nieco bardziej gołębi niż sam Kuroda. Natomiast uważam, że nawet jeśli on zostanie wybrany, to wcale nie oznacza, że będzie kontynuować gołębią politykę, bo ta przez lata wynikała z konkretnych przesłanek. No a warunki gry się zmieniły. Osiągnięto poziomy, przekroczono zarówno poziomy inflacji docelowej, jak i przede wszystkim osiągnięto ten trwały wzrost cen, wysoki wzrost cen. Więc wydaje mi się, że normalizacja polityki pieniężnej w Japonii to już niemal pewne. To oczywiście będzie niosło szereg konsekwencji dla globalnych rynków, no i przede wszystkim dla samego jena. Oczywiście, bo gdzieś czytałem o jakiejś podwyżce stóp i tak dalej, to jasne, niewykluczone. Natomiast w pierwszej kolejności musimy obserwować to, co będzie działo się z polityką kontroli krzywej dochodowości, czy zostanie dokonana jakaś rewizja tych maksymalnych odchyleń, bo wzrost górnego ograniczenia dla rentowności dziesięcioletnich na przykład do 1% może spowodować, że jen wystrzeli i znacząco się umocni względem innych walut, bo to spowoduje ogromny przypływ kapitału do Japonii, bardziej powrót właśnie na ten rynek. Dobrze, no i przejdźmy teraz do wykresów. Zacznijmy sobie oczywiście od euro-dolara. Proszę o sekundkę cierpliwości. Ok, powinniście widzieć w tym momencie moją platformę. Jeszcze spojrzenie na relatywną siłę walut w trakcie tego dzisiejszego otwarcia. Otwarcia na rynku walut otwarciu nie ma mowy, natomiast no, dla naszego poranka najmocniejszy jest jak na razie frank szwajcarski, przede wszystkim na interwale H4 mamy umocnienie o 3%, dalej Kanadyjczyk, natomiast najsłabszy jest dolar nowozelandzki, dolar i dolar amerykański. Nieco lepiej radzi sobie euro, ale nadal jest to na mocno pod kreską, jeśli chodzi o właśnie ten czas. Natomiast spójrzmy sobie na same wykresy i co się stało wczoraj na euro-dolarze. A no to, jak wspomniałem, to przemówienie też nie wywołało jakichś wielkich emocji, ponieważ ten poziom, który jest aktualnie najważniejszy dla euro, został utrzymany, mimo że początkowo Rynek mocniej tracił, natomiast został ten poziom wybroniony. Nadal pozostaje to dla mnie kluczowy wskaźnik, kluczowy punkt zwrotny dla, kluczowy, przepraszam, kluczowy poziom dla pary euro-dolar. Natomiast obowiązuje również ten sygnał spadkowy w postaci tego właśnie fakey setup, fałszywego wybicia i mimo że broni nas tutaj silne wsparcie, to w krótkoterminowo uważam, że nadal może dojść do dalszego spadku euro-dolara, szczególnie jeśli ten poziom zostanie pokonany. Jeśli chodzi o zasięg, nie spodziewałem się tutaj niczego wielkiego, natomiast korekta do mniej więcej tego wsparcia jest jak najbardziej moim zdaniem możliwa w ciągu najbliższych dni. Natomiast przejdźmy do par z jenem, bo na tym chciałbym dziś się skupić i zacznijmy od dolara do jena, z tego względu, że przez ostatnie tygodnie wskazywałem, że kurs respektuje cały czas zasięg korekty, cały czas ten sam zasięg korekty. To już robiliśmy wielokrotnie, natomiast dla formalności jeszcze raz zaznaczmy te potencjalne zasięgi. Oczywiście dopuszczamy mniej więcej margines 10% jako ewentualną zmianę. Natomiast spójrzcie, ta poniedziałkowa czy też niedzielna reakcja spowodowała, że dosyć jasno z perspektywy technicznej zanegowano ten zasięg korekty, co by wskazywało, że ruch spadkowy przynajmniej na chwilę jest zagrożony i faktycznie uważam, że tak może się stać. Możemy mieć do czynienia z chwilową korektą, ponieważ uważam, że trend długoterminowy już się zmienił. Zasięg potencjalnej korekty sądzę, że nie powinien przekroczyć połowy zasięgu tego ruchu. O, ale się tragiczny kolor włączył. Nie wiem dlaczego. Ok, więc nie sądzę, żebyśmy przekroczyli 50% tej korekty. Uważam, że najbliższy 2023 rok to będzie między innymi rok siły jena. Natomiast ostatnio jestem coraz bliższy przekonaniu, że w tych takich kluczowych momentach, kiedy decyduje się dalszy kierunek polityki monetarnej w Stanach Zjednoczonych, raczej powinniśmy unikać par z dolarem, bo na innych parach po prostu znacznie łatwiej znaleźć potencjalne setupy. I między innymi uważam, że Dobrym pomysłem jest spojrzenie na parę Nowozelandczyk, czyli dolar nowozelandzki do jena. I tutaj tak od kilku już kilkunastu miesięcy kurs poruszał się w ramach takiej szerokiej konsolidacji. Ten ruch trwał praktycznie od marca 2022 roku. Mimo słabości jena, to dolar nowozelandzki miał problem, żeby, tak mówiąc kolokwialnie, pokonać jena i wyjść z tej konsolidacji. Więc uważam, że również te potencjalne spadki na dolarze i umocnienie jena będzie mocno widoczne na właśnie względem dolara nowozelandzkiego. I tu możemy sobie kilka takich ważnych stref zaznaczyć. Tę ostatnią, która była ważna, stanowiła ważny opór dla tego kursu. Ponownie rynek wybił, odbił się od tego poziomu i co do przyszłości, bo to jest najważniejsze. Możemy albo oczekiwać na ponowny retest tego poziomu i jego wybicie, zajęcie pozycji po reteście i kontynuację tego ruchu, no albo liczyć, że jeśli oczywiście jesteśmy przekonani na podstawie przeprowadzonych analiz do tego, że ten kurs będzie spadał, no to możemy poczekać na wzrost do tej strefy i tu próbę zajęcia pozycji w oparciu o sygnał, który się pojawi na tym poziomie. Jeśli chodzi o zasięg, to uważam, że w pierwszej kolejności to byłby ruch do poziomu około 75 jenów za dolara nowozelandzkiego. Więc przestrzeni jest naprawdę sporo, szczególnie jeśli stop loss wyznaczymy w oparciu o jakiś niższy interwał, niezależnie czy przy wybiciu przy tej strefie, czy dopiero po wybiciu i reteście tej linii wsparcia w pobliżu poziomu 80. Dobrze, pozostając przy jenie, spójrzmy sobie na euro jena, bo mimo że... O, coś tutaj się stało, sekundka. Mimo że spodziewam się, że raczej... Sekundka, bo coś mi się tutaj... Przygotowałem sobie dzisiaj specjalnie wszystkie układy i zrestartowała mi się platforma niestety, więc wszystko muszę robić od nowa. Natomiast to też może będzie mieć jakąś większą wartość. Natomiast wracając, mimo że spodziewam się, że euro również będzie dosyć silną walutą w w ciągu najbliższych kilku miesięcy, tak uważam, że będzie słabszy od jena. To będzie powodować, że kurs euro-jena powinien moim zdaniem spadać. Jest ku temu również ważny sygnał techniczny w postaci formacji RGR, czyli jednej z najbardziej skutecznych formacji odwrócenia. Ona nie wygląda książkowo, natomiast schemat, który wynika po prostu z psychologii inwestowania, jest zachowany. Mamy wzrostową linię szyi, lewe ramię, głowa, próba wybicia nowych szczytów nieudana, gwałtowne wybicie linii szyi, retest. Wiadomo, że książkowo powinna reakcja nastąpić już dalsza spadkowa już po reteście, natomiast rynek daje nam potencjalną szansę, nieco zmiękczając wydźwięk tej formacji, natomiast nadal nie ma wątpliwości, że nastrój jest silnie prospadkowy, a spójrzcie, mimo że odjechaliśmy już trochę od tego momentu wybicia, to tak zasięg tej formacji, który mniej więcej wynosi 950 pipsów, odmierzamy od momentu wybicia i ten zasięg formacji pokrywa się z tą strefą wsparcia, więc potencjalny zysk do ryzyka z pozycji krótkich, mimo tego oddalenia się, jest nadal bardzo atrakcyjny. Cóż, drodzy widzowie, to byłoby na tyle. Dziękuję Wam za uwagę i mam nadzieję, że słyszymy się jutro.